Cześć, witam wszystkich miłośników brandów Fox Rage i Salmo. Wielki dzień przed nami, otwarcie sezonu szczupakowego, więc myślę, że warto by było porozmawiać trochę o sprzęcie, który powinien znaleźć się na łodzi lub też w plecaku każdego łowcy szczupaków, przynajmniej naszym zdaniem. Jest tego bardzo dużo, zwłaszcza że ostatnio no, sporo nowości, zarówno w przypadku Fox Rage i Salmo, jeśli chodzi o przynęty, ale nie tylko. I o tym za chwilę opowiem. Więc postanowiłem podzielić, podzielić te wiadomości na trzy grupy. Zacznę od sprzętu lekkiego, potem będzie czas na sprzęt średniego kalibru, a na końcu to, co najbardziej lubię, czyli gruby, gruby, grube tematy, gruby kaliber. Tak się uśmiechnąłem trochę pod wąsem, bo jak to wszystko się zmieniło za mojej kariery wędkarskiej. Kiedyś slider dziesiątka to był naprawdę gruby kaliber, może nie uwierzycie, ale tak było. A teraz zaliczyłem go do lekkiego, do lekkiego sprzętu. No ale cóż, czasy się zmieniają, wszyscy chcą łowić wielkie ryby i na pewno używanie wielkich przynęt, dużych przynęt jest to jeden ze sposobów na złowienie tego wymarzonego okazu. Ale nie zawsze jest to absolutnie skuteczna recepta. Czasami warto mieć też mniejsze przynęty w swoim arsenale, a do mniejszych przynęt trzeba stosować zupełnie inny, innego rodzaju zestawy. Pamiętajcie, że jeśli mówimy o przygotowaniu zestawu, przynęta jest bardzo ważna, ale nie dopasowujmy zestawu, czyli miękkości wędki, sztywności i charakteru ugięcia wędki, ciężaru rzutowego wędziska, kołowrotka i grubości linki do ryby, którą chcecie łowić, tylko do przynęty, której chcecie użyć. Bo e, każdy inny pomysł jest bardzo zły, nie będę tego rozwijał, mówiłem o tym wiele razy. Łowienie wielkimi przynętami zbyt miękką wędką jest beznadziejnym pomysłem, tak samo beznadziejnym jak łowienie bardzo lekki, bardzo grubymi, bardzo lekkimi przynętami, ciężką wędką. Więc jeśli to pomieszamy, na pewno prędzej czy później będzie katastrofa. No ale zacznę od przynęt, do, e, które zaliczyłem do tego zestawu lekkiego. I na pewno przynęty z tej grupy znajdą się również w moim pudełku na tej pierwszej wyprawie szczupakowej. Oczywiście nieśmiertelne slajderki, siódemka i dziesiątka. To są akurat nowe kolory, które niedawno się pojawiły w ofercie. Ten troszkę wcześniej, ten trochę później. Jak wiecie, kolorów slidera jest naprawdę sporo w ofercie. No i wszystkie łowią.
Tak jak mówiłem wielokrotnie, oczywiście kolor nie łowi przynęty, on jest elementem, który oczywiście wpływa na brania ryb i warto mieć podstawową wiedzę na temat, jaki kolor dobrać do danej wody, do danej pogody. Ale myślę, że bardzo ważna jest wiara w przynętę, wiara wędkarza w przynętę, w to, że ona właśnie zadziała. I tutaj niezwykle istotny, mówiłem też o tym wiele razy, istotna jest kolorystyka przynęty i to, czy ona się wędkarzowi podoba. Ten prosty, ta prosta zasada powoduje, że łowimy na tą przynętę, która nam się podoba, skuteczniej i w związku z tym ona działa po prostu. Łowimy z większym przekonaniem. Tak jak to mówiłem, no, sliderki, wiele kolorów, ten jeden z ostatnio wprowadzonych całkiem niedawno na pewno się sprawdzi, bo to jest taki okoń, okoń, który troszeczkę zmodyfikowany. Ma tutaj bardzo fajną taką żółtą plamę, która pozwala z daleka obserwować pracę przynęty, gdzie ona jest. To, to jest niezwykle istotne, jak szczupaki czasami biorą bardzo delikatnie i, i widać, gdzie jest przynęta, lepiej ją się prezentuje i skuteczniej. Oczywiście warto też zabierać ze sobą, mówiąc o lekkim zestawie, ratliny, no dziewiątki, jedenastki, oba, oba, obie te przynęty mogą znakomicie zastąpić czy uzupełnić działanie klasycznego slidera, no bo to jest oczywiście, jak wiecie, slider wykonany z pianki, czyli nie ma grzechotki, a tutaj w środku są kulki, które generują ten pobudzający często drapieżniki do ataku niski dźwięk. Należałoby też wspomnieć o, o innych przynętach salmo, ale skupiłem się na, na zupełnie nowych, nowych kolorach. To jest absolutna nowość. Bardzo fajnie, że udało nam się to wprowadzić do handlu przed majówką. Fatso dziesiątka w nowych kolorach. Dwa nowe kolory. Ten, który przed chwilą pokazywałem w przypadku slidera, Spotted Brown Perch. No a ten drugi nazywa się Holo, Holo Smelt. Wszystkie kolory holograficzne działają wyśmienicie. Ja uwielbiam łowić na kolory holograficzne, bo po prostu działają i to w każdej wodzie, niezależnie od tego, czy jest czysta, czy mętna, czy jest bardzo słoneczna pogoda, czy jest ciemno. Naprawdę warto mieć chociaż jedną taką przynętę w tym kolorze w swojej pudełku. Obie oczywiście, oba kolory w dwóch wersjach, pływający, tonący, pamiętajcie, żółta, niebieska nalepka to są oznaczenia, które dotyczą pływalności. Pojawiło się też parę kolor, nowych kolorów, a konkretnie cztery nowe kolory Sweepera, co mnie bardzo cieszy, bo to jest jedna z moich ulubionych przynęt szczupakowych. To są te cztery nowe kolory Sweeperka i żeby było ciekawiej, pojawiły się one w wielkościach dwanaście, czternaście i siedemnaście centymetrów, czyli Wszyscy, niezależnie od tego, wszyscy łowcy szczupaków, niezależnie od tego, czy yy, łowią lekkim sprzętem, średnim czy ciężkim, powinni znaleźć w tej ofercie coś dla siebie. Jest też wznowienie tych sprawdzonych starych kolorów, na które ja złowiłem niezliczoną ilość szczupaków, nie tylko ja, tego jestem pewien. Z pewnością najwięcej szczupaków złowiłem na ten klasyczny kolor Real Pike. Pewnie również dlatego, że jest to dość dobra imitacja szczupaka, ale tak jak powiedziałem wcześniej, z pewnością dlatego, że dużo czasu spędził w wodzie, a to jest, to jest warunek konieczny, żeby w końcu jakiś szczupak na niego się skusił, tak? Jeśli, no, tyle o, o przynętach twardych, w, w ofercie Rage'a pojawiło się mnóstwo, mnóstwo nowych przynęt miękkich. Bardzo długo by o nich trzeba opowiadać. Ja pokażę tylko te, te kolory i te modele, które, które mnie absolutnie przekonują i które, w które wierzę po prostu, bo złowiłem na nie dużo ryb, albo które u mnie wzbudzają zaufanie. To bez wątpienia są te dwa kolory, które niedawno sobie zamówiłem. Klasyczny błękit z pomarańczowym brzuszkiem. Ta kropka, o której mówiłem, kropka jest dość istotnym elementem, który pobudza drapieżniki. To jest taki celownik. Imitacja oka oczywiście, ale no ja jestem pewien, zresztą nie wymyśliłem tego, to jest z dawna potwierdzona teoria, jeśli chodzi o przynęty sztuczne. Duża kropka powoduje, że drapieżnik zwraca na to uwagę i bez wątpienia wzbudza jego agresję. No ten kolorek taki z brokatem, lekko przezroczysty, z białym brzuszkiem, mnóstwo ryb i to nie tylko szczupaków. Jeden z moich ulubionych kolorów na pstrągi, świetnie działa na, na sandacze, świetnie działa na okonie, także na pewno warto coś z tego mieć. Cała wielka kolekcja proszadów, e, slick shadów. No tutaj, <laughs> tutaj można by opowiadać godzinami, no może nie godzinami, ale na pewno z godzinę by mi zajęło, żeby pokazać Wam wszystkie, wszystkie nowości, nowe kolory, e, które wyszły ostatnio pod, pod marką Rage'a. Ja na pewno wezmę ze, ze sobą jeszcze, no uwielbiam po prostu kolory naturalne. Te ostatnie produkcje Rage'a mi się bardzo podobają, bo jest sporo naturalistycznych kolorów lub też lekko zmodyfikowanych, które nawiązują do pewnych, do pewnych wzorów w naturze, tak jak ten przy, przynajmniej, który już w zeszłym roku się pojawił, ale <laughs> wiem, że koledzy na niego złowili piękne ryby. No oczywiście one są we wszystkich rozmiarach, do dwudziestu ośmiu bodajże centymetrów, także każdy, niezależnie od tego, czy lubi łowić na małe gumki, czy na ogromne kalibry, coś na pewno znajdzie dla siebie. Tu jeszcze mówiąc o gumach, chciałem zwrócić uwagę wa- waszą kolejny raz, bo już mówiłem o tym, na jedną z setek gum, które są w ofercie firmy Strike, która jak wiecie jest częścią, częścią naszej wielkiej rodziny. To jest taka przynęta, która się nazywa Shad Delicious. Ona jest sprzedawana w kilku, oferowana w kilku wielkościach, pięć i pół cala i w dół. To są dwa te największe rozmiary, no czyli zaliczyłem je raczej do, do lekkiego kalibru. Można to zbroić rozmaicie, ale co ciekawe jest, to jest konstrukcja tej przynęty. Ona jest pusta w środku, czyli to jest taka rurka. Dopiero na końcu, na końcu ogona to jest jednolita, jednolity silikon. Tutaj ma troszkę mięsa na szczęście, żeby wpiąć, żeby wpiąć ciężarek. Ale to, że ona jest tak lekka w porównaniu ze swoją objętością, jest prawie okrągła w przekroju, powoduje, że ma nieprawdopodobną akcję, zupełnie y, dla mnie wyjątkową. Wszystkie, wszystkie oczywiście te gumy Rage'a, porównując do tego, mają lekko inną pracę, też mają migotanie boczne, też mają fajnie ten ogon zamiata, zarówno ProShad, jak i Zander ProShad, ale ta ma, ma tą zaletę, że po, pozwala się prowadzić bardzo, bardzo wolno i czasami to jest, to jest ważne. One są sprzedawane w takich opakowaniach w zależności od wielkości, ale zdaje się, że w każdym przypadku są po pięć sztuk, to jest pięć i pół cala. Jest oczywiście sporo kolorów, także szukajcie w najlepszych sklepach. Moim zdaniem warto mieć chociaż jeden rozmiar, bo kolorów jest też wiele. Ja uwielbiam takie właśnie naturalne kolorki też, jak zauważycie, tutaj jest ta kropka, o której wspominałem wcześniej, na boku. Mówiąc o lekkim kalibrze, warto wspomnieć o kołowrotkach Salmo, które ostatnio trafiły do sklepów. To są kołowrotki, które nazywają się S trzy tysiące, dwa tysiące, trzy tysiące i cztery tysiące, trzy wielkości. One niewiele się różnią od siebie wielkością, zarówno wielkością, jak i pojemnością szpuli i masą. Różnią się to dosłownie kilkudziesięcioma gramami, jeśli chodzi o masę. Natomiast ja na razie testowałem właściwie i testuję cały czas ten średni rozmiar S trzy tysiące. Łowiłem na niego i łowię od początku sezonu pstrągi. Jak wiecie, to jest dość dobry, to jest dość dobry test dla kołowrotka. Krótkie rzuty, zwijanie raczej szybkie, jeśli chodzi o porównanie szczupak, na przykład szczupak pstrąg czy sandacz pstrąg. Zawsze kołowrotek pstrągowy jest poddawany no, większym przeciążeniom, troszkę szybciej pracuje, w związku z tym musi być odporny na różne takie historie. Ostatnio miałem fajną dyskusję z, z miłośnikami salmo na, na temat zamykania kabłąka. Ja, ja uwielbiam zamykać kabłąk z korby. Nie zaczynajmy, proszę Was, dyskusji jeszcze raz na ten temat. Ktoś chce, niech sięgnie do, do filmów na moim kanale na YouTubie. W każdym razie ja zamykam z korby i y, y, uważam, że to jest najlepszy sposób przy pstrągach.
Ten mechanizm tutaj działa w każdym razie ekstra, to mi jest bardzo potrzebne w trakcie łowienia pstrągów. No oczywiście hamulec i tak dalej, kołowrotek lekki, nie ma luzów na razie. Y, oczywiście są lepsze kołowrotki na rynku, bez wątpienia, natomiast zwróćcie uwagę, ja na razie go testuję, no powiedzmy trzy miesiące, dość intensywnie, żadnych zarzutów, jeśli chodzi o tą konstrukcję. I yy, myślę, że to jest świetna propozycja, jeśli chodzi o kwestię budżetową. Te kołowrotki kosztują między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt euro. W związku z tym myślę, że naprawdę warto się zainteresować, nawet jako kołowrotek zapasowy. A tak jak powiedziałem, żadnych zastrzeżeń. Zobaczymy, jak będą się spisywały te kołowrotki. Na pewno cztery tysiące zabiorę na szczupaki przy, przy łowieniu na lekkie przynęty, na sandacze. Ten mały, świetna propozycja na okonie. Ob, oba te kołowrotki testowałem, ale dosłownie parę godzin, więc nie będę się tu wymądrzał, bo to jest za krótko, żeby, żeby coś konkretnego powiedzieć. Wyszły spod tej, spod tej samej igły, czyli z tej samej fabryki, więc myślę, że będą równie dobre jak trzy tysiące, mniejszy S dwa tysiące, S cztery tysiące. Na pewno warto, warto się zainteresować. No ale dlaczego uważam, że ten, mimo że na pierwszy rzut oka to się wydaje, że tutaj jest mała różnica między nimi wielkości, ale stwierdziliśmy, że jeśli chodzi o cięższy kaliber, to co mówiłem wielokrotnie, najlepiej jest łowić średnim i ciężkim kalibrem przy pomocy multiplikatorów. Więc jak ktoś chce łowić ciężkim kalibrem, sugerujemy używanie multiplikatorów. No ale do małego kalibru, do średniego, proszę bardzo, kołowrotki o stałej szpuli. A jeśli już mówimy o, o wędziskach na ten lekki kaliber i kto lubi łowić lekkim kalibrem przy pomocy sprzętu castingowego, no to tutaj mam na, jeden z wielu przykładów oczywiście z, z, naszej, z naszej kolekcji. Taki zestawik, wędka z serii Street Fighter, bardzo fajna, do, do lekkiego kalibru, bo to jest wędzisko, które ma ciężar rzutowy pięć do dwudziestu gramów. Do tego taki fajny kołowroteczek T-Pro z Lusa oczywiście. No niestety te kołowrotki nie są najtańsze, ale porównując, patrząc na jakość, znowu porównanie jakości z ceną, no to na pewno to jest dobra oferta i, i porównując do, do Shimano czy do Daiwy, do takich topowych, uznawane za topowych, za topowe marki, to jest nadal dobra oferta. Więc taki, taki fajny zestawik, ktoś lubi pstrągi łowić na, na kasta, proszę bardzo. Myślę, że to jest dobra propozycja. Taka wędzi, takie wędzisko, no do wszystkich małych przynęt. Do sliderka siódemki, czemu nie? To jest właśnie dobry zestaw. Yy, Dla tych, co lubią troszkę ciężej, mimo że to jest nadal lekki kaliber, zwróćcie uwagę na ofertę wędzisk Lusa, który się pojawiły ostatnio w handlu w naszym kraju. Naprawdę nie pamiętam, ile ich jest, bo kiedyś próbowałem policzyć, na pewno ponad sto wędzisk różnej długości, różnego ciężaru rzutowego. One nie są do bardzo ciężkiego kalibru, ponieważ te wędki, pamiętajcie, były zaprojektowane do łowienia basów, a basy łowi się też na większe przynęty, no ale powiedzmy, że takie do, do generalnie do trzydziestu do czterdziestu pięciu gramów, więc takie są te wędziska, ale one wszystkie mają tą cechę, że są troszeczkę przeformatowane. Wiąże się to z pewnymi tradycjami w Stanach. Tam co prawda wędzisko jest do trzydziestu gramów, ale spokojnie dwukilową rybę można wrzucić na wędzisku do łódki, bo tak często wędkarze amerykańscy postępują w trakcie łowienia basów. Więc zawsze te wędki mają bardzo duży zapas, jeśli jest do czterdziestu pięciu gramów, to na pewno można rzucać sześćdziesięciogramową, siedemdziesięciogramową przynętą. Ja to robiłem i nie udało mi się żadnej wędki Lusa połamać. Tu przy okazji jeszcze zwrócę wa- Waszą uwagę na taki pokrowiec do, przeznaczony do wędek castingowych. Od niedawna jest, są one w ofercie Lusa, przepraszam, Rage'a. U Lusa są, są już od bardzo dawna. <clears throat> To są, to są te pokrowczyki wyko- wykonane z takiej, z takiej siatki z tworzywa sztucznego. Warto zabezpieczać w ten sposób wędziska castingowe, no bo jak uderzają o siebie podczas podróży, to po pierwsze zostają jakieś mikrouszkodzenia na blanku, również przelotki mogą się potłuc, bo to jest jednak porcelana w środku, więc warto to mieć. Jest, jest kilka długości, to jest sprzedawane w takim opak- sympatycznym opakowaniu. Poszukajcie w sklepach, trzeba dbać o wędki, bo wiadomo, nic gorszego niż wędka, która się łamie na rybie albo obcina plecionkę i nas, nasza ulubiona przynęta leci w siną dal i tracimy ją bezpowrotnie. Tak się dzieje, jeśli plecionka, jeśli przelotka szczytowa ulegnie pęknięciu, jest, jest tam krawędź, która przecina, która przecina plecionkę niestety na każdej grubości, więc uważajcie, mi się to zdarzyło, warto na to zwrócić uwagę. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o sprzęt do lekkiego łowienia szczupaków. W drugiej części opowiem Wam o sprzęcie, które, który zaliczyłem do średniego, do średniego zestawu. Czekajcie na to, myślę, że warto.